To robimy wywiad. Panie Przemysławie, jak się pan czuje?
Gotowy.
<laughs> Gotowy?
Tak, gotowy.
<laughs> Za pół godziny?
Tak.
Tak. I jest tutaj bardzo głośno, więc relacja będzie później. Dobra, to ja tak może zapowiem tylko, o co chodzi, bo w ogóle co my tu robimy, po co jesteśmy. Odeszliśmy trochę dalej, jest troszeczkę ciszej. Jest zapowiedź pierwszych zwycięzców dzisiejszych biegów. Dzisiaj znowu mają miejsce biegi, wyścigi. I ten oto tutaj ulubieniec mojego kanału, bo jak widać filmiki z nim się oglądają w największej ilości wyświetleń. Biegnie dzisiaj 18 km. Chociaż niby okazuje się, że mniej, no ale dobra, zaokrąglimy, że 18.
17.
Dobra, kto z nas przebiegnie 17 km, więc co za różnica, nie? Czy w jeden w tę, czy jeden w drugą kilometr. No. I prawdopodobnie, moment, o, po takim tam terenie, tam widać, są górki.
A nie tu, w tą stronę. Tam na górę będziemy biegać, do 500 metrów.
W którą stronę? No
A, bo ty obracasz się w drugą stronę, dobra.
to tam, dokładnie, tam będę biegał.
No to tam.
Tam po górach. W górach, nie? Znaczy wiadomo, Karkonosze to nie są, ale... No ale kto z nas pobiegnie po takich wzgórzach 18 km? Nikt. No. No więc trzymamy kciuki, bo dzisiaj ma być miejsce pierwsze
Tak, to na pewno.
całego wyścigu. <laughs> To pójdzie, słuchaj, na antenę, musisz teraz się spiąć.
M404 mnie nie znajdą.
Zurücklegen zwischen den Ruhrklippen und dem Hengsteysee. Dann geht's in ja, etwas anspruchsvollere, kleinere Trails über 3 Kilometer. Da kommt ihr dann 3, 2, 1, let's run there!
Habt eine tolle Zeit auf der Strecke. Der Haupttrail, die Langdistanz, ist soeben gestartet.
No i po biegu. Ogólnie to jesteśmy tutaj nad rzeką.
Social Media gerne die offiziellen Hashtags.
Patrzę, bo przechodzę przez ścieżkę rowerową i ona jest używana, więc nie chciałabym być rozjechana przez rower, ale jesteśmy nad rzeką. Bardzo brzydką, znaczy to jest rura. I ona jest taka zaszlamiona, ale ogólnie wygląda to bardzo ładnie. I on będzie biegł tam gdzieś, ale raczej ja tego nie zobaczę. Patrzcie.
Eindrücke von der Strecke direkt mit euch teilen können. Und immer ein betriebtes Fotomotiv. Max, der Lachs.
Raczej go nie zobaczymy. <laughs> Nie zobaczymy tutaj tych ludzi. Jest ich znacznie więcej niż na tym biegu, co Przemek biegł 26, czy tam 24, czy tam ile tych kilometrów. O, widać ich! Tam zasuwają. A Przemka nie rozpoznamy, bo ma czarną koszulkę. W sumie jakby miał pomarańczową, to też nie byłoby go <laughs> widać. Ale biegną tam i gdzieś będą wbiegać w takim razie na górę. Nie wiem, czy właśnie nie tutaj gdzieś. Nie, tu jeszcze biegną. Tu jeszcze biegną. Pewnie bardziej słychać ten wiatr, dobra, czyli będą gdzieś indziej wbiegać na górę. No ale na pewno mają wbiegać. Tam jest jakaś tama? Nie, to jest przepompownia. Tak się to chyba nazywa profesjonalnie. I łabądek. Bo ogólnie do jedzenia są lody albo kiełbasa w bułce. A ja jestem głodna, a nic nie wzięłam, więc mam nadzieję, że Przemek przebiegnie to szybko i będzie z głowy. <laughs> Będziemy mogli jechać do domu jeść. Nie będzie słychać, ale słuchajcie, nie minęło nawet 40 minut, a niektórzy już tutaj wracają, w sensie to są dwie pętle tą samą trasą i tam po drugiej stronie wody już biegną ludzie. Więc idę zobaczyć, czy Przemek przypadkiem już nie mija właśnie Celu? Tylko gdzie jest ten cel? A, nie wiem, nie chcę też wjechać na trasę. O matko. Chciałam mu w połowie drogi pomachać, ale nie wiem, gdzie to jest. Dobra. Idę spróbować jakoś tam dojść. Ale czajcie to? Czyli to jest, czekajcie. Oni mówią, że jednak to jest 17 km, czyli 16 na pół to 8. 8,5 km w 30 minut. No dobra, no, 37. Szok. Szacun.
Glückwunsch zum schnellsten Finish. Da wird nochmal alles rausgeholt. Die Hände werden hochgereckt und wir liefern natürlich sofort nach. Weitere Infos. Ich stecke die Köpfe zusammen. Und hier startet sich die schnellste Frau ein. Wir begrüßen sie im Zieleinlauf.
No to może od początku.
Nie, no, trzeba było się wspinać. Dobra, ja mówię, jak chcesz.
Już nagrywasz?
No, <laughs> jak coś, to jest 0%.
Wiem.
<laughs> Mówię dla widzów.
Było dużo ciężej, niż się spodziewałem. Był to prawdziwy trail running. Było dużo fragmentów przez las po jakichś kamieniach, korzeniach. Był nawet fragment, gdzie była taka bardzo mocno pionowa ściana i były liny powieszone i trzeba było się tak trochę wciągać, trochę wdrapywać na górę. Dużo podbiegów w górę. Zbiegi w dół też nie były jakieś bardzo łatwe, bo było wąsko, bo to było tak dużo. Część trasy była jakimiś single trackami rowerowymi i było tak bardzo wąsko i takie zawijasy, więc się nie dało wyprzedzać za bardzo, nawet były znaki, żeby się nie wyprzedzać na tych fragmentach. A jak się zbiegało w dół, mimo tego, że miało być łatwo, to było dużo korzeni, więc też trzeba było bardzo uważać. Więc no, spodziewałem się trochę lżejszego biegu, wyszedł dużo cięższy, dużo bardziej techniczny, ale czas był dobry, godzina 54, poniżej 2 godzin. Cel wypełniony.
To jest ten przekrój tego biegu?
Mhm.
<laughs> Trochę głupim miejscu, ale... O.
Bo jest do góry nogami. Bo to są...
Dla ciebie tak.
Nie, dla mnie jest okej właśnie, jak tak patrzę, to widać. Bo tu masz napisane 1 km 2, jak tak patrzysz, to jest do góry nogami.
Aha. A.
To tak, musicie sobie wyobrazić, że jest...
Jest tak. <laughs> No to gratki.
Okay, das hat nicht ganz so funktioniert. Fest auf alle eure Hände sehen, ganz hinten. Jawohl. So, ihr fangt mit der Welle an und dann geht die wieder nach vorne. Da ganz hinten. 3, 2, 1, oi. Ja, geil.
Auf geht's!
Jesteś trzeci!
Ihr könnt den Christian noch einholen, der strauchelt gerade. Gebt mal Gas!